Cześć wam wszystkim w pierwszym vlogu na kanale Vlog. <laughs> Jak coś, to przez E, a nie blow, jak blow. <laughs> Tylko ja ten. No i właśnie to chcę wam powiedzieć, to jest mój pierwszy vlog na kanale i myślę, że wam się spodoba. No i... Ale to jest jaśnie. Muszę trochę to zrobić, o. I myślę, że wam się wszystko spodoba. No i właśnie tak, chcę wam powiedzieć, jakaś info jest, że tu będę na przykład dawał filmik o rysowaniu, bo rysuję. <laughs> No i też jakieś vlogowanie, challenge jakieś. No i właśnie jestem w lesie. Patrzcie, jestem w lesie. Ale ładny widok. Tu muszę sobie zdjęcie narysować. No i właśnie tak myślę, czy... Czemu nie kanał? No to czemu nie? Prawda? Czemu? No i właśnie to wszystko sobie nagram i w ogóle. I tak myślę. Ktoś tu umarł? Patrzcie, ja wam coś pokażę. To jest tam. Tam jest grób. Jezu, ja stąd uciekam. <laughs> Jakiś grób tam jest. No. Jakiś tam grób jakiś był. Tam ktoś idzie. Ale tym tak mi się daje, że to będzie fajnie, że to na YouTubie i w ogóle. Spodobało mi się to tak, jak patrzyłem u wszystkich. I myślę, że wam się spodoba ten filmik. Krótki strasznie. I o minutę i coś trwa na razie. No i myślę, że wam się spodoba mój kanał. Hihe. No i myślę, że wam się spodoba. To będzie na przykład jakiś Facebook, to będzie... Już mam założony stroną. Mam stronę już założoną, lubię rysować. <laughs> No i to będzie Instagram. Mój Instagram też mam już. No i jeszcze tam druga to Twitch i to w ogóle. I myślę, że wam się wszystko spodoba. No i chyba to wszystko. Pytajcie się w komentarzach, na przykład, nie wiem, może zrobię jakieś 20 pytań o mnie i w ogóle. Też takie filmiki, mówcie, jakie chcecie filmiki i może to nagram. To podajcie challenge jakieś fajne. Oto. No je.